Dotąd na szlaku Orlich Gniazd oglądaliśmy zamki królewskie, rycerskie, a nawet cofnęliśmy się w przeszłość.
No a dzisiaj pojedziemy może w te miejsca, które są trochę zapomniane i przez historię, i przez turystów. Zobaczymy królewskie strażnice. Te, które strzegły szlaku Orlich Gniazd od niebezpieczeństw nadchodzących od zachodu. Ale zobaczymy też może i warowny klasztor, i jakiś zamek. Jedziemy zobaczyć?
Chodźmy, zobaczymy. Dziś pozostało po niej tylko kilka ścian, kamieni, fragmenty murów, ale kiedyś, jeśli wierzyć przekazom, była to warownia potężniejsza od Wawelu. A w każdym razie taką chciał ją uczynić jej pierwszy budowniczy, Paweł z Przemankowa, biskup. Jego zamysłem było wybudowanie tu potężnej warowni, która wzmocniłaby pozycję biskupów względem książąt. Niestety, biskup, który trafił do książęcej niewoli, nie dokończył budowli. A potem było już tylko gorzej. Zamek przechodził z rąk do rąk, był kilkakrotnie najeżdżany, aż w końcu popadł w ruinę i na długie lata zniknął przykryty ziemią. Pozostała klątwa, która podobno trwa do dziś. No, jak widać, po tej potężnej warowni zostało niewiele.
No niewiele. Ja co prawda obiecałem dzisiaj pani, że pojedziemy do Królewskiego Zamku, ale do Pieskowej Skały jeszcze nie dotarliśmy, może w następnym odcinku. Natomiast dzisiaj jesteśmy tutaj przy zamku w Sławkowie. Zamek biskupi, chyba jedna z najstarszych w ogóle budowli obronnych w Małopolsce. Zbudowany przez biskupa Pawła z Przemankowa w tysiąc dwieście osiemdziesiątym trzecim roku. No i proszę sobie wyobrazić, że tak naprawdę zupełnie niedawno odkryty, bo dopiero w latach osiemdziesiątych czy dziewięćdziesiątych podczas prac archeologicznych odkryto tą wspaniałą wieżę, która jest resztką po tym ogromnym zamczysku, które miało ponoć sto metrów szerokości i sto dwadzieścia metrów długości.
Ale już zdążyło się cieszyć złą sławą.
Ja wiem, czy to zła sława? To jest może tajemnica i legenda, jakich pełno na jurajskim szlaku.
Klątwa.
Klątwa też, bo to tutaj na zamku w Sławkowie podobno ma być zakopany ogromny skarb. I nawet już Jan Muskata, biskup Jan Muskata szukał tego skarbu, a i Zbigniew Oleśnicki, ten, u którego byliśmy w Siewierzu, w księstwie siewierskim, wolał mieszkać na zamku w Sławkowie, żeby ponoć tego skarbu szukać. Zresztą tutaj umarł w tysiąc czterysta pięćdziesiątym piątym roku.
My nie zachęcamy do szukania skarbów.
Skarbu nie znalazł. Ale każdy, kto dzisiaj tknie się zamku w Sławkowie, na tego spadają przeróżne klątwy. A to pracownicy mieli kłopoty z odgruzowywaniem murów, a to koparki się psuły, a to nawet ktoś z robotników zginął tutaj spadając z rusztowania. Także ostrożnie.
Ostrożnie. Czyli klątwa odstraszyła tych, którzy mogliby tutaj zamieszkać.
No widzi pani, to jest miejsce tajemnicze jeszcze. Mało turystów tutaj do tych ruin przyjeżdża, ale znacznie więcej odwiedza rynek w Sławkowie. Proponuję, abyśmy zobaczyli, cóż na tym rynku sławkowskim ciekawego jest.
Okazuje się, że na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej mamy nie tylko zamki.
No, widzi pani, mamy też piękne, stare karczmy, austeryje, taka jak ta w Sławkowie. Przykład, chyba jeden z piękniejszych przykładów um, starej architektury jurajskiej. Proszę zobaczyć. Dach z prawdziwego gontu, te podcienie, drewniana konstrukcja, coś fantastycznego.
Pozostało po nich niewiele. Po niektórych, takich jak te w Suliszowicach czy Łutowcu, tylko historia. Strażnice Jury Krakowsko-Częstochowskiej nie były tak okazałe jak zamki, ale ich rola była nie do przecenienia. To one miały czuwać, ostrzegać przed wrogiem nadciągającym z nadgranicy. Ufortyfikowane i położone na niedostępnej skale współdziałały ze znajdującym się w pobliżu zamkiem, sygnalizując nadciągające zagrożenie.
Strażnica w Suliszowicach i strażnica w Przewodziszowicach. One były takimi forpocztami dla zamku w Ostrężniku. Ale ze strażnicą w Przewodziszowicach związana jest też legenda o rycerzu rozbójniku Mikołaju Korniczu, siestrzeńcu, który to był przez pewien czas również burgrabią Zamku Królewskiego w Będzinie, ale w Przewodziszowicach napadał kupców, rabował, aż w końcu został chyba skazany przez króla Władysława Jagiełło i wtrącony do lochów.
Może dlatego po tych strażnicach tak niewiele zostało.
No, może dlatego, że rozbójnicy, a może dlatego ci wszyscy poszukiwacze skarbów, którzy wierząc, że rozbójnicy nagromadzili całe kosze i skrzynie kosztowności, po prostu ich w tych zamkach szukali.
O ile strażnice w Suliszowicach czy Przewodziszowicach czuwały nad bezpieczeństwem zamku w Ostrężniku, to ta w Łutowcu miała ostrzegać Bobolice. Pierwsze wzmianki o niej znajdujemy w roku tysiąc czterysta dwudziestym czwartym, chociaż niektóre źródła mówią o wsi Ołtowiec lub Hołtowiec już w roku tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym dziewiątym. Wieża w Łutowcu została opuszczona pod koniec piętnastego wieku lub na początku szesnastego. Być może jako obiekt przestarzały po prostu wysadzono ją w powietrze.
Tak jak strażnica Suliszowice i Przewodziszowice chroniła zamku Ostrężnik, tak strażnica w Łutowcu chroniła, czy też była taką forpocztą dla zamku, królewskiego zamku Bobolice. I to właśnie według legend i podań w tej strażnicy Łutowiec, która miała być podobno zbudowana za czasów również Kazimierza Wielkiego, było w czasach pokoju więzienie, a w czasach wojny stacjonowali tam rycerze, którzy ostrzegali załogę na zamku Bobolice przed zbliżającym się niebezpieczeństwem.
I z więzienia, i z Łutowca pozostało niewiele.
No dzisiaj tylko ruina, ale malownicza ruina, cudowna i proszę zobaczyć te przepiękne krajobrazy, które można podziwiać ze szczytu skały, na której kiedyś stała dumna strażnica Łutowiec.
Jak się okazuje, na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej niemal na każdym kroku możemy się spotkać z ciekawymi zabytkami sięgającymi swą przeszłością średniowiecza.
No i to nie tylko królewskie zamki, ale tak jak dzisiaj oglądaliśmy strażnice królewskie, em, obronne klasztory. I to dobrze, że oglądaliśmy dzisiaj te miejsca, które tak naprawdę nie są codziennie przez turystów oblegane, bo one stanowią o tym wyjątkowym charakterze szlaku Orlich Gniazd.